Ten moment musiał nadejść. Moi drodzy, być w Kentucky i nie zjeść K F C nie może być. Dlatego K F C szukam. Szczerze mówiąc, jedno już znalazłem, ale kłopot był taki, że działał tylko drive-thru, więc, e, pomyślałem sobie, to nie jest pełen experience, a ja muszę doświadczyć tego w całości, nie żebym miał jakieś wielkie, przesadzone oczekiwania, no ale jednak chcę spróbować. Najbliższe K F C jest nieopodal, czyli dwadzieścia kilometrów dalej. Jestem w drodze. Branding jest inny niż w Polsce i zaskoczyło mnie też, że nie ma grandera, w ogóle nie ma kanapek, jest tylko chicken sandwich. No i oczywiście wings i tenders. Czekamy, sprawdzimy. Jest tego dużo. Mam skrzydełka, nóżki. Tutaj mam, szczerze mówiąc, nie wiem co. Na to mówią biscuit, to jest taka bułka, w której na pewno masła nie żałowano. Smakuje dobrze, ale nie schudnę od tego. Uwaga, sprawdzam chicken sandwich. Wygląda tak. Nie wiem, co myślicie. Ja jestem głodny, <laughs> więc myślę dobrze. Finish taki trzymający się języka, czekoladowy, lekko drzewny. A tak poważnie to ogórek spoko, kurczak spoko. Fryteczki nie, nie przyciągnęły mnie wizualnie. Z frytkami powiedziałbym u nas lepiej. Sprawdzam jeszcze nóżkę z kurczaka. Oferowano nam jeszcze wersję crispy, ale ta już jest tak crispy, że <laughs> prawie połamałem zęby, więc jest lepiej niż myślałem, bo dali ziemniaczki. Mm, jest też zdrowo, bo jest coleslaw. W restauracji jest sześciu mężczyzn, pięciu z nas ma czapkę z daszkiem i pomimo, że nie licząc mnie, cała reszta to raczej osoby starsze, w radiu, czy nie wiem, tu w muzyce restauracyjnej leci Warren G z Nate Doggiem piosenka Regulate. Tworzy to razem <laughs> dość interesujący klimat. Niestety popełniłem klasyczny błąd szkolny, to znaczy, że przyszedłem do fast foodu zbyt głodny i zamówiłem za dużo, ale jakoś dałem radę. Tak bym ocenił, że frytki słabiutko, reszta zupełnie spoko. Chodzimy. W produkcji bourbona bardzo ważny jest wapień. Region Bluegrass w Kentucky leży na takiej ogromnej wapiennej czapie i to ma duże znaczenie dla smaku powstającej tej whisky. Oczywiście zwiedzamy destylarnię, oglądamy aparaturę, smakujemy różnych whisky, ale ten wapień też jest dla mnie ważny, więc przyjechaliśmy na Limestone Gorge, nie George, tylko Gorge. I właśnie idziemy zobaczyć, jak woda płynie po wapieniu. Mam nadzieję, że to zobaczymy dobrze. Jest tylko jeden mały kłopot, otóż Kupiłem sobie nowe buty do biegania. Nieważne, buty jak buty, natomiast coś mnie tknęło, żeby je dzisiaj założyć. Jadąc tutaj, śmialiśmy się nawet z Oskarem, że jest park krajobrazowy i to trochę spełnia taki amerykański stereotyp, ponieważ dwupasmowa droga jedynie z ograniczeniem dwadzieścia pięć mil na godzinę prowadziła, jak nam się wydawało, praktycznie do miejsca, które chcemy odwiedzić. Okazuje się, że zupełnie tak nie jest. Wygląda na to, że tylko my tutaj jesteśmy. Las jest przepiękny, ale nie wiemy jeszcze <laughs> dokładnie, dokąd zmierzamy. Natomiast w tej chwili jesteśmy w szczerym lesie. Ale to pokazuje, że życie niesie ze sobą sporo niespodzianek, a wy jeszcze wraz ze mną możecie teraz poczuć, jak to było w pierwszej połowie dwudziestego wieku, między latami tysiąc dziewięćset dziewiętnaście a trzydzieści trzy, kiedy to moonshinerzy z dala od osad ludzkich w lasach Kentucky produkowali swój bimber, który nazywa się moonshine, czyli blask księżyca, właśnie dlatego, że tylko w blasku księżyca w lasach można było go produkować, ponieważ to gwarantowało, że poborcy podatkowi i policja nie zauważą unoszącego się nad alembikiem dymu. W takich warunkach to się działo tylko w nocy, a my dalej szukamy wapieni. Żaden ze mnie traper, moi drodzy, ani myśliwy. Natomiast to są świeżutkie ślady tej sarny czy czymkolwiek. Co to było, sarna, myślisz, czy Daniel? Życie zaskakuje. Jeszcze pół godziny temu nagrywałem recenzję K F C, a teraz stąpam po dnie strumienia w Kentucky. Wszystko dlatego, że stan wody jest obecnie tak niski, w zasadzie to w ogóle go nie ma, że mogę sobie na to pozwolić, co doskonale obrazuje, w jaki sposób woda płynie tutaj po czapie wapiennej, mając z nią ogromny kontakt, oddając jony żelaza i spływając do ujścia. Mogę stąpać po wapiennym dnie i zrozumieć doskonale, z pierwszej ręki, doskonale można to nazwać, czerpiąc wiedzę u źródeł, a nie z różnych źródeł, w jaki sposób woda ma kontakt z wapieniem i dlaczego Kentucky słynie z produkcji whisky. Oskar, jak wrócić? <laughs> Słabo, słabo. Lepiej. To będzie próba.
Nie widzieliście przypadkiem jakiegoś wapienia? Moi drodzy, to miał być dosłownie, Amerykanie tak mówią, walk in the park. To miało być nic. Nie wiem, ile kilometrów miał ten spacer. Jestem cały spocony. Nie będziemy już wam pokazywać. Obydwaj przyszliśmy tu w nowiutkich, białych sneakersach. Nie są już białe. Są brudne od gliny. Teraz już wiem z autopsji, glina wyjątkowo, wyjątkowo do złudzenia wręcz przypomina... Przypomina. Posłużę się na sam koniec również anglosaskim powiedzeniem let's call it a day. Teraz tak myślę sobie. Mam nadzieję, że tam nie było kleszczy. Dzisiaj spędzamy dzień w Bardstown. To jest niewielkie miasteczko populacją, bo ma zdaje się kilkanaście tysięcy mieszkańców, ale jest wielkie destylacją, ponieważ ma w samym obrębie miasta sześć destylarni, a dziesięć czy jedenaście w najbliższym sąsiedztwie. Także jest co robić. Mamy kawałek drogi, ale mam nadzieję, że dzień będzie ekscytujący. W Stanach reklama alkoholu jest legalna, więc nie jest żadnym problemem, żeby Maker's Mark miał taką oto wieżę ciśnień, z której z góry leje się butelka i tym dolnym słupem spływa bourbon. Taka ciekawostka. Przyjechaliśmy do Bardstown, czyli miasta, które tytułuje się jako Bourbon Capital of the World, czyli światowa stolica bourbona. Nie bezpodstawnie, bo w samym mieście jest pięć czy sześć destylarni, a w okolicach liczba ta zwiększa się do jedenastu. Niestety pogoda nie rozpieszcza. Deszcz, chwilami grad, więc na razie <laughs> czerpiemy przyjemność z zaskakującej atrakcji, moi drodzy. Pierwsze rondo, jakie napotkaliśmy w Stanach Zjednoczonych. Wprawdzie na rondzie są znaki ustąp pierwszeństwa przejazdu, więc to jest takie pół rondo, ale no dobra, niech będzie, że rondo. Po kilku okrążeniach chyba losowo wybiorę ulicę, do której zmierzam i zobaczymy, co dalej. Z natury rzeczy wynika, że historia gorzelnictwa amerykańskiego nie jest tak obszerna jak historia gorzelnictwa europejskiego. Nie oznacza to jednak, że nie jest ona bardzo interesująca. Aby poznać ją u źródeł, przyjechałem do Bardstown w stanie Kentucky, aby odwiedzić Oscar Getz Whiskey Museum, gdzie zebrano bardzo interesujące artefakty z historii whisky amerykańskiej. Ruszamy!
Muzeum Whisky Oscara Getza to prawdziwa gratka dla miłośników amerykańskiego gorzelnictwa. Naprawdę warto tu zajrzeć przy okazji wizyty w Bardstown. Muzeum od niemal czterdziestu lat gromadzi eksponaty, dokumentując i promując historię i kulturę produkcji whisky. Znaleźć tu można nie tylko informacje o dziejach whisky w Stanach i Kentucky, ale także wiele eksponatów, na przykład makietę baru w salonie, artefakty z czasów prohibicji oraz imponującą kolekcję butelek. Mówiąc krótko, naprawdę polecam! Bourbon. Zanim wprowadzono prohibicję, alkohol stawał się w Stanach Zjednoczonych prawdziwą plagą. Bary kusiły miłośników whisky, pozwólcie, że tak łagodnie ich nazwę, darmowym lunchem. Lunch był za darmo w formie krakersów albo precli. Za alkohol trzeba było płacić i oczywiście właścicielom barów chodziło o to, aby lunch można było określić sformułowaniem liquid lunch. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku nie było zamrażarek czy kostkarek do lodu, więc lód przechowywany był w zupełnie inny sposób, w takich oto prestiżowych, drewnianych skrzyniach. To jest bar muzealny, więc sytuacja jest hipotetyczna, ale wyobraźcie sobie, że siedzę tutaj i piję jedną kolejkę, drugą, trzecią, piątą, dziewiątą, a później sami się domyślcie, co to jest. Teraz chwila na autopromocję. Kiedy wróciłem do Polski, byłem tak podjarany tym, co zobaczyłem, że postanowiłem napisać książkę o whisky amerykańskiej. Zrobiłem duży zamach, ponieważ chciałem wyczerpać temat. Pisanie zajęło mi rok. Książkę zatytułowałem Whisky amerykańska, historia, metody produkcji, kluczowe destylarnie i marki. W środku poznacie historię gorzelnictwa amerykańskiego, regulacje prawne świata whisky, metody produkcji, a także opisy niezliczonych destylarni i marek. I oczywiście wszystko to zilustrowane całą masą zdjęć. Z mojej książki dowiecie się, jak to możliwe, że whisky wywołała w Stanach powstanie. Skąd się wzięła nazwa bourbon? Jak doszło do tego, że whisky w Stanach była tylko na receptę? W jakich klasykach wielkiego ekranu przewijał się temat whisky? Na czym wzbogacił się Al Capone? Z ilu gatunków dębu robi się beczki? Czy whisky może leżakować za długo? Oraz dlaczego skutki prohibicji trwają do dzisiaj? A to i tak tylko czubek góry lodowej tematów, które omówiłem. Nie ma na co czekać. Link do księgarni M-Publishing, jedynego dystrybutora mojej nowej książki, znajdziecie pod wideo. Otwórzcie sobie w osobnej karcie przeglądarki już teraz, a po obejrzeniu odcinka zapoznajcie się z opisem książki. Naprawdę warto! Jedną z najbardziej rozpoznawalnych ikon okresu prohibicji była Carrie Amelia Nation, która słynęła z fanatycznej nienawiści do alkoholu, którą manifestowała, uwaga, napadami na bar. Aby maksymalizować szkody, napadała z siekierą w ręku. Siekiera to w języku angielskim hatchet, więc napady Carrie Amelia Nation nazywano hatchetations. To pani, której jako entuzjasta whisky raczej nie chciałbym spotkać.
Dobra vintage'owa fotka sklepu z whisky z sześćdziesiątego piątego roku. Ogromny asortyment i bardzo ciekawie widoczne ceny. Na dolnych półkach flaszki kosztują od półtora dolara do około pięciu dolarów na półkach górnych. Lubię stare fotki, one przenoszą w czasie. Wyobraźcie sobie, że stoję w kolejce za tym gościem i on się obraca i on naprawdę by mógł być Frankiem Sinatrą. Dziwna sprawa. Przysiągłbym, że widziałem tego gościa, jak reklamował pieczone kurczaki z Kentucky. Po całodniowej wizycie w Bardstown skierowaliśmy się ponownie do Louisville, aby zajrzeć do bardzo ciekawej destylarni Michter's, która znajduje się w samym centrum miasta. Ale o tej przygodzie dowiecie się w następnym odcinku vlogowym. Napiszcie mi w komentarzach, jak podoba się Wam ta amerykańska seria, subskrybujcie mój profil po więcej, aby nie przegapić kolejnych odcinków i widzimy się już za kilka dni.